Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą.
Tom. Tą.
Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie.
Że.
Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana.
Więc.
Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać.
I.
Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę.
Łe. Co.
Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją.
Ci. I.
Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
Że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic.
nie co
Cokolwiek dotknę, zmienia się w złoto.
to
Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy.
niż
Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
ja po prostu, ale
Kocham moje życie, ale najbardziej na świecie kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha.
kocham i
Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą.
a każdy,
Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie.
że
Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana.
więc
Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać.
i
Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę.
łe. Co
Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic. Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu. Ja po prostu kocham moje życie, ale najbardziej na świecie kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą. Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie. Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę. Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic. Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy.
Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
Ja po prostu ale najbardziej na świecie
Kocham moje życie, kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą. Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie. Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę. Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana. Prawda jest taka, że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko już mam. Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic. Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
Ja po prostu ale najbardziej na świecie
kocham moje życie, kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą. Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie. Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę.
Codzienne
Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko już mam. Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic. Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu. Ja po prostu kocham moje życie,
ale najbardziej na świecie
kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą. Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie. Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę. Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko moja kobiecość jest moją największą mocą.
Jestem kobietą, już mam. Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic.
Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc.
Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Nawet samą siebie. Moja obecność napełnia i odżywia innych. Więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana.
Robię to z ogromną radością i wdzięcznością.
Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę.
Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
Jaka ona jest seksowna.
Ja po prostu kocham moje życie, ale najbardziej na świecie kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też miłość i obfitość
Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. To po prostu moje przeznaczenie.
Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność.
Jestem
Czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę.
na codzienne
Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
Że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic.
nie co
Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
Ja po prostu ale najbardziej na świecie
Kocham moje życie, kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą. Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie. Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę.
Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością.
Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic. Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu. Ja po prostu kocham moje życie, ale najbardziej na świecie kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą. Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie. Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę. Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic. Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy.
Niż
Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
Ja po prostu ale najbardziej na świecie i wiem,
kocham moje życie, kocham siebie że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, moja kobiecość jest moją największą mocą.
a Każdego
dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, zaskakuję nawet samą siebie.
że
Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę. Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko już mam. Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic. Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
Ja po prostu ale najbardziej na świecie i wiem,
kocham moje życie, kocham siebie że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, moja kobiecość jest moją największą mocą.
a
Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, zaskakuję nawet samą siebie.
że
Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, Widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę. Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją. Zawsze jestem przez nich wybierana.
Prawda jest taka,
że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko już mam. Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic. Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto. Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu. Ja po prostu kocham moje życie, ale najbardziej na świecie kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą. Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie. Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana. Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać. Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę. Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja Mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją.
Ci i
Zawsze jestem przez nich wybierana.
prawda jest taka,
Że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic.
nie
Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto.
to
Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
ja po prostu, ale najbardziej na świecie i wiem,
Kocham moje życie. Kocham siebie że cały wszechświat też mnie kocha. Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą.
a są
Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie.
że
Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana.
więc
Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać.
i
Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie. Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę.
złe co
Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją.
ci i
Zawsze jestem przez nich wybierana.
prawda jest taka,
Że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic.
nie co
Cokolwiek dotknę, to zmienia się w złoto.
to
Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy. Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
ja po prostu, ale najbardziej na świecie i wiem,
Kocham moje życie. Kocham siebie, że cały wszechświat też mnie kocha.
Jestem kobietą, a moja kobiecość jest moją największą mocą.
A co?
Każdego dnia rozkwitam jeszcze bardziej. To niewiarygodne, że jestem tak twórcza i inspirująca, że zaskakuję nawet samą siebie.
Że.
Moja obecność napełnia i odżywia innych, więc to absolutnie normalne, że zawsze jestem wybierana i adorowana.
Więc
Gdy patrzę w lustro, widzę piękną, niesamowicie zmysłową kobietę. Jaka ona jest seksowna. Moje ciało jest pełne energii i wdzięku. Jestem świadoma swojej wartości i nic na tym świecie nie może mnie zatrzymać.
i
Miłość i obfitość to po prostu moje przeznaczenie.
to
Każdego dnia czuję w ciele coraz większą przyjemność. Jestem czujna, obecna i otwarta na wszystkie moje zmysły, na to, jaki czuję smak, zapach, co słyszę.
na co
Codzienne wydarzenia napełniają mnie radością. Czuję się pobudzona i gotowa do dzielenia się moimi darami z innymi. Moja intuicja mówi do mnie każdego dnia i prowadzi mnie do działań, które przyciągają do mnie niezwykłą obfitość finansową, obfitość miłości i innych darów. Wiem, <laughs> że przyciągam do siebie tylko to, co mi sprzyja. Mam wokół siebie cudownych ludzi, którzy mnie wspierają i rozumieją.
którzy i
Zawsze jestem przez nich wybierana.
prawda że
Prawda jest taka, że mogę się już zrelaksować i nie muszę się niczym martwić, bo ja wszystko mam.
już
Mam w sobie nieskończone źródło energii życiowej, a moja kreatywność nie zna granic.
nie co
Cokolwiek dotknę, zmienia się w złoto.
to
Ludzie uwielbiają mi pomagać i ułatwiać życie, a ja uwielbiam przyjmować ich pomoc. Robię to z ogromną radością i wdzięcznością. Każdy mój dzień jest lepszy niż najlepszy.
niż
Czuję wręcz podniecenie, myśląc o kolejnym dniu.
ja po prostu, ale najbardziej na świecie.
Kocham moje życie, kocham siebie i wiem, że cały wszechświat też mnie kocha.